Yes, thank you very much for taking my question.
Tak, dziękuję bardzo za przyjęcie mojego pytania.
So basically my question is about free will.
Moje pytanie dotyczy głównie wolnej woli.
A lot of famous atheists, such as Stephen Hawking, said that free will is just an illusion, and some of the evidence that he points to is that if you short circuit parts of the brain, it could, move your hand, or it could lift your arm, or whatever, and that, free will is just an illusion.
Wielu znanych ateistów, takich jak Stephen Hawking, twierdzi, że wolna wola to tylko iluzja. Niektóre z dowodów, na które wskazał, to fakt, że jeżeli porazimy pewne części mózgu, to mogą one poruszać twoją głową lub podnieść twoją rękę, czy cokolwiek. I że wolna wola jest tylko iluzją.
My question is, how would you guys counter that?
Moje pytanie brzmi, jak byście na to odpowiedzieli?
Did you just ask that question freely?
Czy zadałeś to pytanie dobrowolnie?
I think so, but they're saying at a molecular level that basically we are just cause and effect machines.
Myślę, że tak, ale na poziomie molekularnym mówią, że w zasadzie jesteśmy tylko maszynami przyczynowo-skutkowymi. Więc czy mogę odpowiedzieć na twoje pytanie prawdziwie?
Right, so can I answer that question truly?
Bo jeśli jestem tylko maszyną przyczynowo-skutkową, to odpowiedź, której ci udzielę, nie jest wyborem, którego dokonuję w mojej głowie w sposób racjonalny.
Because if I'm just a cause and effect machine, then the answer I'm going to give you is not a choice I'm making in my head rationally. It's dictated by neurons firing in my brain.
Jest ona podyktowana przez neurony odpalające się w moim mózgu. Mogę więc udzielić ci odpowiedzi, ale bez wartości, bo niekoniecznie oznacza, że będzie prawdziwa.
So I can give you an answer, but it has no value because it doesn't necessarily mean it's true. It's just the inevitable consequence of my neurons firing.
To tylko nieunikniona konsekwencja działania moich neuronów. To jest problem, jaki masz z tym wszystkim, prawda?
That's the problem you have with all of this, right? This idea that we are just material objects, brains, and the only activity that's occurring in there is neuron, physical activity in your physical brain, rather than immaterial thoughts in your immaterial mind.
Ta idea, że jesteśmy tylko materialnymi strukturami, mózgami. A jedyną aktywnością, która tam zachodzi, jest fizyczna aktywność neuronów w twoim fizycznym mózgu. A nie niematerialne myśli w twoim niematerialnym umyśle.
They deny mind, they deny free agency.
Oni zaprzeczają umysłowi, zaprzeczają wolnej woli.
So does Sam Harris, who's a neuroscientist and who is a philosopher, but he's arguing there's no free will.
Podobnie uważa Sam Harris, który jest neuronaukowcem i filozofem. Jednak on również twierdzi, że nie ma wolnej woli.
In a book that he wants us to evaluate freely to determine if it's true.
W swojej książce, którą chce, byśmy sami ocenili, czy jest prawdziwa.
I mean, think about that for a second.
Pomyśl o tym przez chwilę.
So we have this experience that we routinely, all of us admit we have, in which we seem to make free choices.
Tak więc wszyscy przyznajemy, że posiadamy doświadczenia, w których rutynowo dokonujemy wolnych wyborów.
The question is, what worldview explains this freedom we experience?
Pytanie brzmi, jaki światopogląd wyjaśnia tę wolność, której doświadczamy? Czy jest to fizyczny determinizm?
Is physical determinism?
Czy to wyjaśnia tę sprawę?
Does that explain it? I don't think so.
Nie wydaje mi się.
I seem to be changing my mind.
Wygląda na to, że zmieniam zdanie, ale ty mówisz, że nie.
No, but you're saying, no, I'm not. By the way, if I couldn't make a free decision, be prepared to lose important characteristics of the universe.
Przy okazji, jeśli nie mógłbym podjąć wolnej decyzji, to szykuj się na utratę najważniejszych cech wszechświata.
That means you have no rationality because you cannot choose freely between two concepts based on the best inference and evidence.
Oznacza to, że nie masz racjonalności? Ponieważ nie możesz swobodnie wybierać pomiędzy dwoma pojęciami. Na podstawie najlepszego wnioskowania z dowodów.
You can't do that.
Nie możesz tego zrobić.
You have no creativity because you cannot choose freely between creative ideas.
Nie masz kreatywności, ponieważ nie możesz swobodnie wybierać pomiędzy kreatywnymi pomysłami.
You have no ability to love because you cannot freely choose to embrace someone that way.
Nie masz zdolności do kochania, ponieważ nie możesz w sposób wolny wybrać, kogo chcesz nią obdarować.
It's just determined one way or the other.
To jest po prostu wszystko z góry ustalone w jedną lub drugą stronę.
But worse than that, for me as a law enforcement perspective, is you have no personal culpability.
Ale co gorsze dla mnie, jako przedstawiciela organów ścigania, że nie masz żadnej osobistej winy. Ponieważ oznacza to, że możesz powiedzieć, słuchaj, to nie moja wina, byłem pod wpływem narkotyku.
Because that means, I could say before, look, it's not my fault. I was under the influence of a drug.
To nie moja wina, zjadłem coś, co zmieniło chemię mojego mózgu.
Okay, it's not my fault. I ate something that changed my brain chemistry. It's not my fault.
To nie moja wina, że urodziłem się z taką nieuniknioną chemią w mózgu.
I was born with this inevitable brain chemistry. Do you see what happens?
Czy widzisz, co się dzieje?
You lose the ability to say, dude, you made that choice.
Tracisz możliwość powiedzenia, człowieku, dokonałeś tego wyboru.
By the way, a lot of my guys will say that to a judge.
Przy okazji, wielu moich ludzi mówi tak do sędziego. Jedno albo drugie.
One or the other. I was under the influence, whatever.
Byłem pod wpływem, czy cokolwiek i za każdym razem sędzia mówi, tak, wybacz, miałeś wybór.
And every single time the judge says, yeah, sorry, you had a choice. You had a choice to get to that point where you said you had no choice.
Miałeś wybór, aby dojść do punktu, w którym powiedziałeś, że nie miałeś wyboru. To nigdy dla nikogo nie będzie wymówką.
That's never going to be an excuse for anybody.
To nie jego wina, że nie może przestać udzielać tej odpowiedzi.